Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was kolejną listę bestsellerów. Dokładnie, dzisiaj będę Wam mówił, jakie gry i jakie dodatki najlepiej sprzedawały się w lutym w sklepie aleplanszówki.pl. Aleplanszówki.pl jest naszym partnerem od początku istnienia, jest to nasz ulubiony sklep z grami planszowymi bez dwóch zdań. Jest to też jeden z najpopularniejszych sklepów ale z grami planszowymi w internecie w ogóle. Regularnie się przewija, jak ktoś gdzieś pyta o polecenie sklepu, ale planszówki zawsze padają, po prostu nie ma opcji, żeby ale planszówki nie padły. W sensie nie padły jako propozycja w tych rozmowach, ale planszówki nie padną nigdy, mam nadzieję. Więc dlatego poprosiłem właśnie, zagadałem do Marcina, żeby móc właśnie co miesiąc Wam mówić, jakie gry się tam najlepiej sprzedają. Tradycyjnie powiem Wam 3 dodatki i 5 gier podstawowych. Więc jeśli chodzi o dodatki, na miejscu trzecim Everdell Legendy. Everdell. Wszystko jasne. Everdell to jest hicior absolutny i ja niedawno się zorientowałem, że Everdell ma wariant solo. Nie mam bladego pojęcia, w jaki sposób do tego doszło, że ja zagrałem, zrecenzowałem i potem jakoś w mojej głowie, nie miałem czasu wrócić niestety do Everdell od recenzji, a szkoda, bo mi się bardzo spodobał. Ale jakoś mi się w głowie utarło, że to ma, kurde, nawet, <laughs> że to jest grana od 2 do chyba 4 graczy. Jakoś tak, nie wiem czemu w mojej głowie się utarło coś takiego i nawet mało tego, ja nawet sobie <laughs> pamiętam, kiedyś myślałem, że kurde, ale byłoby fajnie, jakby Everdell miał tryb solo, bym sobie zagrał. I ostatnio sprzątałem półkę, na której Everdell stoi, tak patrzę, ej, to jest od jednego gracza, jest w instrukcji cały dział. Więc ja do Everdell wrócę niedługo, żeby zagrać właśnie w to, bo bardzo, bardzo mi Everdell podszedł. Jest to kapitalna gra, jest to przepiękna gra i jest to ewidentnie kolejny taki hicior Rebela, który po prostu się świetnie sprzedaje. Na miejscu trzecim jest dodatek Everdell Legendy. Na miejscu drugim inna gra, która się świetnie sprzedaje, Hero Realms, zestaw bohaterów. No, teraz Hero Realms wróciło, że tak powiem, trochę do łask, ponieważ nie dość, że wyszedł duży dodatek, czyli Ruiny Tandaru, to jeszcze wyszła nowa podstawka, znaczy nowa, no tak, w sumie nowa podstawka z nową okładką. Zestawy bohaterów się pojawiły. No, zestaw bohaterów jest potrzebny, żeby móc zagrać w dodatek kampanijny Ruiny Tandaru, więc nie dziwi mnie to, że zestaw bohaterów się zrobił znowu popularny, dlatego na drugim miejscu zestaw bohaterów do Hero Realms. Nie żaden konkretny bohater, tylko cały zestaw bohaterów. A na pierwszym miejscu jest Hero Realms Ruiny Tandaru, dokładnie tak. Dodatek, teraz jak Wy to oglądacie, to jeszcze nie, ale już mam nagraną recenzję, powinno się w miarę niedługo pojawić moja opinia o dodatku Ruiny Tandaru. Jest to świetny dodatek, mówię tam, to już tam mam zdradzę, że ja jestem zachwycony, ale jestem zachwycony Hero Realms, więc wszystko co z nimi związane ja po prostu biorę.
Więc gratulacje Hero Realms miejsce drugie jako zestaw bohaterów i miejsce pierwsze jako Ruiny Tandaru. Teraz przejdźmy przez gry podstawowe. Co się najlepiej sprzedawało z gier podstawowych w lutym? Na miejscu piątym Bliżej i Dalej. To jest jedna z serii, z tego co wiem, gier, gdzie ja nie grałem w żadną z nich. I w sumie chciałem Was poprosić, drodzy widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ja muszę, bo ja chyba najwięcej chyba słyszałem właśnie o Bliżej i Dalej, mam wrażenie. Napiszcie mi w komentarzach, co Wy sądzicie o tej serii, czy faktycznie Bliżej i Dalej jest najlepsza i czy muszę grać w inne gry z tej serii, żeby zagrać Bliżej i Dalej, bo jeżeli nie, to ja sobie to Bliżej i Dalej w końcu nabędę, mówię, bardzo dużo o niej słyszałem. Na miejscu czwartym 7 Cudów Świata Pojedynek. No słuchajcie, jedna z najlepszych gier wszechczasów, i zdecydowanie z najlepszych gier dwuosobowych wszechczasów. Kultowy tytuł. Bardzo gorąco polecam, jeżeli jeszcze z jakiegoś <laughs> powodu nie graliście. Polecam. Mało tego, jest wariant solo do 7 Cudów Świata Pojedynek. Aczkolwiek ja osobiście po prostu wolę grać w aplikację. Na miejscu trzecim Zombie 15 z zaznaczeniem, że jest to wyprzedaż. Zombie 15 jest grą, która się gdzieś tam pojawiła. Nie była jakimś super dużym hiciorem, ale dużo dobrego o niej słyszałem. Od osób, które faktycznie w nią grały, słyszałem, że to jest naprawdę niezła gra. Ale ostatnio planszówki zrobiły wyprzedaż i teraz ta gra schodzi po prostu jak ciepłe bułki, więc jeżeli jeszcze nie nabyliście, mówię, osobiście nie grałem, słyszałem dobre rzeczy, zainteresujcie się, czy w sklepie Ale Planszówki jeszcze dostaniecie. Na miejscu drugim wspomniany już przeze mnie tytuł Hero Realms. Dokładnie tak, podstawka powróciła, podstawka jest do kupienia, podstawka jest kupowana bardzo dużo, w bardzo dużych ilościach pewnie, no bo to jest po prostu świetna gra. To jest evergreen, to jest hicior, to jest po prostu jedna z najlepszych gier wszechczasów i nie dziwi mnie, że się dobrze sprzedaje. I pewnie to będzie wyglądało tak, że jak tylko będą się pojawiały dodruki Hero Realms, to ona będzie wskakiwać na tę listę. Tak samo jak miejsce pierwsze, również o którym już dzisiaj wspomniałem, Everdell. Dokładnie tak, był dodruk Everdell, będzie kolejny za czas jakiś. Everdell, fenomenalna gra, o której się <laughs> niedawno dowiedziałem, że ma tryb solo. Bardzo mi się spodobała. Naprawdę jest to jedna z tych gier, gdzie po prostu kupujesz wyglądem, przychodzisz dla wyglądu, zostajesz dla szybkiej, prostej, dynamicznej, ale jednak bardzo angażującej i satysfakcjonującej rozgrywki. Więc ciekawa sytuacja, że Hero Realms dodatki wyżej od dodatku Everdell, ale jednak Everdell wyżej niż Hero Realms. Gratulować, cieszyć się, bo zauważcie, że chyba z nowości to bliżej i dalej tylko, nie? No.
Zobaczymy, jak będzie dalej. Tyle. To są najlepiej sprzedające się tytuły w lutym. Dajcie znać, co Was zaskoczyło, co Was zaskoczyło, że nie było. I przypominam Wam pytanie moje odnośnie bliżej i dalej, co Wy sądzicie i czy mogę sobie po prostu kupić bliżej i dalej i w to zagrać. Tyle. Dziękuję Wam bardzo, słuchajcie, za oglądanie. Dziękuję Ale Planszówki za przekazanie nam tych danych. Przypominam Wam, że to są dane dotyczące sztuk, nie kwot, tylko sztuk. W ilu sztukach, patrząc po ilości sztuk sprzedanych, które gry się najlepiej sprzedawały. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania w te wszystkie gry. Kolejna lista za miesiąc. Dzięki. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.